Dziękujemy, że zgodził się ksiądz na wywiad. Kiedy po raz pierwszy zaczęło w księdzu budzić się powołanie do kapłaństwa?
Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie dziękuję, dziękuję grupie misyjnej za to, że mam tę możliwość spotkania się z Wami i opowiedzenia trochę o mojej pracy misyjnej. Moje powołanie kapłańskie zrodziło się bardzo dawno temu, już nawet nie pamiętam ile lat, bo to było tak dawno. Ale myślę, że gdzieś tak w wieku waszym już zacząłem myśleć o tym, by zostać księdzem, gdy miałem chyba czternaście piętnaście lat. Pierwszy raz zacząłem myśleć o tym, by zostać księdzem.
Ile czasu min- minęło od momentu podjęcia ostatecznej decyzji o wyborze drogi kapłaństwa?
No minęło wiele czasu, dlatego że czternastoletni chłopiec, gdy zaczynał myśleć o kapłaństwie, to zanim skończyłem szkołę średnią, zdałem maturę, to upłynęło przynajmniej pięć lat, więc to było pięć lat takiej, takiego zastanowienia się, myślenia, aż w końcu padła ta decyzja, że właśnie zostanę kapłanem.
Co zdecydowało o wyborze drogi zakonnej i dlaczego wy- wybór padł na Zgromadzenie Redemptorystów?
Gdy myślałem o, o tym, żeby zostać kapłanem, to poznałem w międzyczasie w Tuchowie Zgromadzenie Redemptorystów. Niewiele o nim wiedziałem, ale z czasem e, zacząłem korespondować e, z duszpasterstwem powołaniowym i o redemptorystach dowiedziałem się bardzo wiele. Przede wszystkim to, że są to misjonarze, którzy pracują na misjach ludowych w Polsce, a również pracują na misjach zagranicznych i to bardzo mi się spodobało i dlatego też właśnie postanowiłem, że wstąpię do Zgromadzenia Redemptorystów, aby być misjonarzem.
Kiedy odczuł ksiądz pragnienie pracy na misjach i co na to wpłynęło?
O, o misjach słyszałem bardzo wiele z opowiadań różnych redemptorystów, których poznałem w czasie tego, gdy byłem jeszcze chłopakiem młodym, bo jeździłem na spotkania powołaniowe i tam też przyjeżdżali różni misjonarze z zagranicy, którzy opowiadali o misjach, o pięknej pracy misyjnej w Ameryce Południowej, a więc w Argentynie, w Boliwii, w Brazylii. I oczywiście jako młodego chłopaka ta praca mnie bardzo zainteresowała i zdecydowałem się, że jeżeli wstąpię do redemptorystów, to w ten czas poproszę, aby wyjechać na pracę, na pracę do, misyjną.
Jak wyglądały przygotowywania do pracy w Brazylii?
Po wstąpieniu do redemptorystów najpierw jest przygotowanie do tego, by zostać zakonnikiem i kapłanem, a więc najpierw był to czas postulatu, którego, który odbyłem w Krakowie. Następnie roczny nowicjat w Lubaszowej koło Tuchowa i następnie robiłem studia teologiczne i fi- filozoficzne i teologiczne, tak jak każdy ksiądz, który przygotowuje się do święceń kapłańskich. Po pięciu latach, po sześciu latach studiów, które odbyłem filozofia w, Tuchow-, w Krakowie i teologia w Tuchowie, zostałem skierowany na staż duszpasterski w Elblągu i jako diakon. Pracowałem tam przez dwa lata, przygotowując się do złożenia ślubów wieczystych, a potem już do diakonatu i święceń kapłańskich, które przyjąłem w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku.
W którym roku wyjechał ksiądz tam do pracy na stałe?
Na misję wyjechałem w dziewięćdziesiątym ósmym roku w sierpniu. W czerwcu zostałem wyświęcony na kapłana i do Brazylii wyjechałem w sierpniu, osiemnastego sierpnia, i po szesnastu godzin lotu doleciałem właśnie przez Rio de Janeiro do Salwadoru, do miasta Salvador w stanie Bahia w północno-wschodniej części Brazylii, gdzie tam właśnie podjąłem pracę misjonarza. Ale to oczywiście zanim zacząłem być, pracować misją, jako misjonarz na parafii, e, przez trzy miesiące byłem w Brazylii, to jest stolica Brazylii, to jest takie miasto, które nazywa się Brazylia, i tam właśnie najpierw miałem e, trzymiesięczny kurs języka portugalskiego, bo w Brazylii mówi się po portugalsku, i tam też e, uczyłem się i poznawałem kulturę e, brazylijską, bo kultura jest bardzo inna od tej, jaką, jaką znamy w Polsce, całkiem inna kultura. Tak samo poznawałem kościół e, brazylijski, który ma, który jest bardzo duży i to właśnie było potrzebne, to jest takie przygotowanie już bezpośrednie do tego, by podjąć pracę misyjną. Po kursie w Brazylii od grudnia rozpocząłem moją pracę w parafii w Bom Jesus da Lapa, już tam na Bahia, nad rzeką Świętego Franciszka.
Proszę nam trochę przybliżyć tamten kraj i życie mieszkających tam ludzi.
No oczywiście pytasz o Brazylię. Brazylia to bardzo duży kraj. No w Polsce i w Europie o Brazylii wiemy nie za bardzo dużo, nie za, za wiele, dlatego że znamy Brazylię przede wszystkim z karnawału, znamy Brazylię z piłki nożnej, no i oczywiście znamy Brazylię poprzez Amazonię, wiemy troszkę o niej. Natomiast Brazylia to bardzo wielki kraj, wielkością przypominający Europę. Jest to kraj bardzo różnorodny, w zależności od części geograficznej. Jest to kraj, który ma klimat różny, który jest który ma kulturę, kultury bardzo różne, tak samo jest to kraj, który ma różnego rodzaju religie i różnego rodzaju wyznania. Może zacznijmy, mówiąc o Brazylii, troszkę opowiedzieć o historii Brazylii. Wiemy, że Brazylia została odkryta w szesnastym wieku przez Portugalczyków i tam właśnie pierwsi, którzy przyjechali, to byli Portugalczycy, podbili tym tam mieszkających Indian i po prostu zawładnęli sobie większą część Ameryki Południowej jako ziemię we własności Królestwa Portugalii. W czasie, tam właśnie w tej Brazylii, oni sobie, Portugalczycy, przywozili z Afryki niewolników, którzy pracowali na plantacjach kakao i na plantacjach kawy. No więc widzimy, że mamy już tutaj wymieszanie trzech kultur. Kultury afrykańskiej, portugalskiej i oczywiście kultury indiańskiej, bo te trzy kultury właśnie w Brazylii się spotykają. Po roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym nastąpiło wyzwolenie niewolników, ale to nie znaczy, że niewolnicy do końca byli wolni. Byli bardzo słabi, bardzo biedni. Dlatego też niewolnicy bardzo często byli i są nadal wykorzystywani. Ludzie czarni, ludzie czarnego koloru skóry. Bardzo grupą prześladowaną byli również Indianie. Było ich niewielu, ale gdy Portugalczycy przyjechali tam, oczywiście bardzo mocno ich prześladowali. No więc jest ich też w tej chwili niewielka garstka. W dziewiętnastym wieku i w dwudziestym wieku do Brazylii zaczęli najeżdż-, przyjeżdżać e, różni, różna emig-, różni emigranci z różnych części Europy. Przede wszystkim z Niemiec, e, z Austrii, Włoch i oczywiście z Polski. I oni zaczęli się właśnie osiedli, osiadać, osi-, zamieszkiwać te południowe części Brazylii. E, tak więc widzimy, że na południu mamy kulturę bardziej europejską. W części środkowej e, mamy ludzi ciemnoskórych, czyli potomków e, niewolników afrykańskich i mamy potomków Indian. Natomiast na północy Brazylii, czyli w tej części, można powiedzieć, e, amazońskiej, to tylko mamy Indian. Jest tam bardzo niewiele ludzi, jest to, są to bardzo rozległe tereny i są to bardzo piękne tereny. Kościół w Brazylii ma to do siebie, że jest właśnie bardzo dynamiczny, bardzo żywy, bardzo młody i w kościele brazylijskim bardzo dużo ludzi młodych, młodzieży jest zawsze obecnych.
Na czym polegała praca księdza w tym kraju? Jak wyglądał zwykły dzień pracy księdza?
W Brazylii praca jest bardzo różna, inna od tej, jaką znamy w Polsce. Dlatego, że parafie są bardzo duże. E, na przykład w parafii, w której ja pracowałem, w Bom Jesus da Lapa, to jest parafia, która ma mniej więcej od jednego krańca do drugiego ponad sto pięćdziesiąt kilometrów, gdzie jest ponad dziewięćdziesiąt wspólnot wiejskich i czternaście wspólnot miejskich. Więc żeby można było dotrzeć do każdej wspólnoty, to praktycznie wyjeżdża się we wtorek i wraca się w piątek, a koniec tygodnia właśnie spędza się w mieście i tak przez cały rok. E, poza tym, że pracowałem w parafii, pomagałem również w sanktuarium Dobrego Jezusa, gdzie w ciągu roku przyjeżdża ponad półtorej miliona pielgrzymów. Jest to bardzo piękne sanktuarium, które w całości mieści się w grocie, a które nawiedzają ludzie bardzo biedni, bardzo ludzie, ludzie prości, którzy, którzy tam przyjeżdżają spowiadać się, uczestniczyć we mszy świętej, e, przyjeżdżają tam, aby e, przez jakieś, przez parę dni się pomodlić, bo nie zawsze w swojej parafii czy w swojej, e, w swoim, w swojej wspólnocie mają możliwość do tego, by we mszy świętej uczestniczyć. Przez ostatnie cztery lata pracowałem w mniejszej parafii, w Arraial da Ajuda, to jest taka wspólnota nad samym oceanem, w sanktuarium, najstarszym sanktuarium maryjnym Brazylii, Matki Bożej Wspomożycielki. Jest to wspólnota czy licząca osiem wspólnot, jest to parafia licząca osiem wspólnot i tam też właśnie miałem pracę, tak jak w każdej parafii, od dzieci poprzez młodzież, starszych aż małżeństwa, tak jak w każdej parafii. Po e, pracy w Arraial da Ajuda e, zostałem przeniesiony, skierowany do pracy w Stanach Zjednoczonych.
Jakie trudności i jakie potrzeby występowały tam, gdzie ksiądz służył?
Trudności jest bardzo wiele, dlatego że Brazylia to kraj bardzo wielu kontrastów, dlatego też e, często spotykamy ludzi biednych. Gdy tam do Brazylii zajechałem, jeszcze bardzo wiele wiosek nie miało prądu, bardzo, drogi były bardzo dziadowskie, nie było szkoły, nie ma lekarza, nie ma ośrodka zdrowia, nie ma szpitala, no więc ludzie ci żyją bardzo biednie i bardzo, i bardzo prosto. E, ale tam również e, trudności to jest to, że jest ich bardzo dużo tych wspólnot i ciężko jest być w każdej wspólnocie, ciężko jest być e, ze wszystkimi jednocześnie. Dlatego też e, ksiądz we wspólnocie pojawiał się raz na dwa miesiące, by odprawiać mszę, by spowiadać, by chrzcić, by udzielać sakramentu małżeństwa, odwiedzać również chorych. Praca ta na pewno nie, nie jest łatwa, dlatego że jest bardzo dużo potrzeb i nie zawsze można na wszystko zaradzić, dlatego że możliwości nasze, misjonarzy, nie zawsze są, były do końca tak wielkie, żeby można było każdym z, z, z konieczności, z rzeczy, które są potrzebne, rozwiązać, bo czasami brakowało funduszy.
Wiemy, że teraz ojciec pracuje w innym kraju. Jak tam wygląda praca misjonarza?
Po czternastu latach pracy w Brazylii moi przełożeni zakonni skierowali mnie w roku ubiegłym, w czerwcu, do pracy w Stanach Zjednoczonych. Ale to wcale nie znaczy, że nie pracuję z Brazylijczykami. Właśnie w dalszym ciągu pracuję z, z, z emigrantami brazylijskimi i portugalskimi w Stanach Zjednoczonych, w stanie New Jersey, w parafii, która, w której zarejestrowane jest około tysiąc pięćset rodzin, które mówią językiem portugalskim. I nasza praca w Stanach Zjednoczonych jest troszkę inna, dlatego że warunki są całkiem inne niż te, które mieliśmy w Brazylii. Natomiast potrzeby ludzi, potrzeby duszpasterskie, a więc duszpasterstwo, a więc odprawianie mszy świętych, katecheza, spowiedź, małżeństwo, te rzeczy, które są nie, niezbędne, odsprawujemy, a również staramy się pomagać imigrantom w różnych sprawach socjalnych, które nie, których nie potrafią sobie rozwiązać albo nie mogą rozwiązać, bo często są nielegalni, nielegalnie, dlatego też właśnie ta pomoc w załatwianiu takich spraw formalnych, pobytowych również spoczywa na naszych barkach tam w Stanach Zjednoczonych.
Jakie radości niesie praca na misjach?
No, praca na misjach, ona niesie bardzo, przynosi bardzo wiele radości i trosk. Oczywiście taką podstawową i pierwszą radością, jaką, jaką czuje misjonarz, to na pewno jest to, że może służyć człowiekowi, że może pomagać jako w imieniu Kościoła, w imieniu Chrystusa.